Siostry i bracia, umiłowani w Chrystusie Panu, dzisiaj oczy całego Kościoła i wszechświata zwrócone są na Niepokalaną. Cud Bożej potęgi. Również święty ojciec Eugeniusz de Mazenod, kiedy szukał wzoru dla naszego zgromadzenia, kiedy szukał kogoś, w kim można by było dostrzec to, jakich chciał mieć oblatów, skierował swój wzrok na Niepokalaną. Niepokalana, związana na dobre i na złe z Jezusem Chrystusem. Niepokalana, która nie tylko o Nim opowiadała, ale urodziła Go i nieustannie rodzi światu. Niepokalana, Matka Kościoła, Niepokalana, przyniosła Ewangelię nie tylko słowa, ale ciała Chrystusowego. Niepokalana misjonarka ubogich, ta, która wyśpiewała Magnifikat o Bogu, który potężnych strąca z tronów, a wywyższa pokornych. Niepokalana. Chciał założyciel mieć ludzi realizujących le plus urgent, najpilniejsze sprawy Kościoła. Ona wybrała się z pośpiechem i poszła, aby służyć świętej Elżbiecie. I ciągle prowadzi swój Kościół i przynagla, aby i szedł tam, gdzie sprawy są najpilniejsze.
Niepokalana, na którą zwrócił oczy nasz święty założyciel, jest z nami związana najściślej, jak to można sobie wyobrazić. Sławny superior generalny Leo de Châtelet napisał: Oblaci Maryi Niepokalanej to nie etykietka. Ta nazwa nas określa. Dzisiaj, gdy świętujemy to święto, warto sobie, abyśmy wszyscy, oblaci i świeccy, przypomnieli, że nie jesteśmy tylko oblaci, nie wiadomo czyi. Jesteśmy oblatami Maryi Niepokalanej, jej oddani, z nią związani. I takim oblatem jej oddanym, który żył na co dzień słowami założyciela zapisanymi w konstytucjach in matrem semper habebunt, zawsze będą ją mieli za matkę, jest błogosławiony ojciec Józef Cebula. Józef Cebula, owszem, żył z nią związany. W Markowicach w sanktuarium maryjnym przyjął sutannę. W Markowicach wychowywał do kapłaństwa. Widział w niej matkę. Ale przyszedł taki czas właśnie 8 grudnia 1939 roku, gdy jak przystało na porządnego syna, musiał stanąć w jej obronie. Von Egan, właściciel majątku w Markowicach, postanowił sobie boleśnie zakpić z oblatów. 7 grudnia przysłał nakaz do klasztoru, aby następnego dnia, właśnie w uroczystość Niepokalanej, oblaci rozbijali figury Niepokalanej w okolicznych miejscowościach. Sytuacja dzisiaj, gdy w sumie nic nam nie zagraża, jest niby oczywista, ale w klasztorze Wrzała dyskusja. Całe popołudnie 7 grudnia. Zasadniczo wszyscy oblaci mówili nie, poniesiemy konsekwencje. Był taki tylko jeden, bardzo mądry, zasłużony, Jan Nawrat, poprzedni prowincjał, który poddał się do dymisji i właśnie na jego miejsce chciano wybrać błogosławionego Józefa Cebulę, teolog moralności, wykładowca w wyższym seminarium, wychowany w Holandii, w Niemczech, który mówił, no ale to tak niekoniecznie. To przecież nam zagraża. To może nam zaszkodzić. Ostatecznie wspólnota przeciwstawiła się jemu. Ojciec Józef Cebula różnie to zapisują. W kronice zapisali, że bardzo cicho, spokojnie powiedział: nikogo nie zmuszam. Sumienie wam powie, co macie czynić. Ojciec Józef Pielorz pisze w swojej książce, że powiedział: kto chce być oblatem, nie będzie burzył figur Niepokalanej. Po co to opowiadam? Bo również dzisiaj do mnie i do ciebie muszą dotrzeć te słowa. Kto chce być oblatem, nie będzie burzył figur Niepokalanej. Ojciec Józef Cebula stawia nam dzisiaj bardzo ważne pytanie. Czy my wszyscy wiemy, czy pamiętamy na co dzień, że oblaci to nie są oblaci ofiarowani nie wiadomo komu, tylko oblaci Maryi Niepokalanej? Czy my oblaci w naszych dziełach, w naszym myśleniu ciągle zachowujemy się jak oblaci Maryi Niepokalanej? Tutaj jest ojciec Mieczysław Hałaszko, superior z Kokotka. To on wymyślił nazwę zespołu muzycznego. I jaka nazwa? Gitary Niepokalanej. To było oczywiste, że jesteśmy z nią związani. Pamiętam w 1979 roku wielki animator duchowości oblackiej, ojciec Jean Drouach, mówił w Obrze: tam, gdzie ludzie będą wiedzieli, że jesteśmy oblatami Maryi Niepokalanej, Tam, gdzie będą czuli nasze przywiązanie i nasz zachwyt i naszą dumę, że jesteśmy nie tylko oblaci, ale oblaci Maryi Niepokalanej. Tam będą powołania. Pamiętam też, jak z domu generalnego byłem przy tym. Odchodził po latach posługi jako superior generalny Fernand Jeté. I wtedy w takim krótkim przemówieniu do nas, domowników, powiedział: jeżeli któregoś dnia nikt nie zapuka do naszej furty, to nie mówmy, że świat się zmienił, że nasz charyzmat jest nieaktualny. Odważmy się powiedzieć, nie jesteśmy do końca wierni charyzmatowi oblackiemu. I dlatego pięknie, że w te uroczystości staje pośród nas błogosławiony ojciec Józef Cebula, oblat Maryi Niepokalanej, i przypomina, że on walczył, żeby nie burzyć jej figur nie tylko przy drogach, ale w świadomości, w duchowości, w pobożności, w codziennym życiu. Musimy bardziej powrócić do duchowości maryjnej. Musimy bardziej przylgnąć do Maryi Niepokalanej. W dzisiejszym pierwszym czytaniu słyszeliśmy tę protoewangelię. Ona zmiażdży ci łeb, a ty będziesz czyhał na jej piętę. Wprowadzam nieprzyjaźń między potomstwo twoje a potomstwo jej, między twoje dzieci a jej dzieci. Jednym z synów Niepokalanej jest ojciec Józef Cebula. Akurat tak się składa, że dokładnie 100 lat temu, w 1923 przyjechał tutaj z Liège, bo nie było ojców do pracy. Jeszcze przyjechał jako kleryk, by sam studiować teologię i uczyć w przepełnionym po brzegi lublinieckim junioracie. 100 lat temu.
Tutaj, nie wiem gdzie, niektórzy z was pewnie wiedzą, może tutaj, może tutaj leżał krzyżem, bo tutaj przyjmował święcenia diakonatu. Tutaj, w 1927. Ta kaplica jest pełna jego obecności. Przyszedł tutaj i wspomina jedna z mieszkanek Lublińca, zeznając w procesie beatyfikacyjnym. Pracowałam w ogrodzie u oblatów. Ojciec Cebula zatrzymał się obok mnie i z taką młodą dziewczyną zaczął rozmawiać o życiu, o problemach. I zdanie krótkie, a pełne treści odrodzonego ojca. Nie doznałam tyle zrozumienia i zainteresowania. Był człowiekiem. Był człowiekiem. Inna z Lublińca opowiada, że jak stał na tej ambonie, to wszystkie oczy były utkwione w niego. I dodaje, może i mówił z trudem, ale myśmy czuli, że opowiada nam o tym, którego zna osobiście. A ojciec Józef Cebula, gdy ojciec Grzesik poprosił go, mamy ten list, poprosił go, by wygłosił kazanie prymicyjne, to pełen dystansu do siebie odpisał mu: wiesz, moje to nie kazanie, tylko stękanie. Jeżeli już nikogo lepszego ode mnie nie znajdziesz, to pewnie, że ci wygłoszę. I wygłosił. Opowiadał o Bogu. Nigdy nie chciał być gwiazdą. Zawsze się ukrywał. Inna z mieszkanek Lublińca zeznała w procesie beatyfikacyjnym takim swoim językiem, ale zrozumiałym. Świętość ojca Cebuli najbardziej objawiała się podczas podniesienia.
Odprawiał mszę świętą, jednocząc się z Jezusem Chrystusem. I ta kaplica jest pełna Jego obecności, Jego miłości do Chrystusa. Stąd z Lublińca właśnie w 1935 napisał list do swego dawnego wychowawcy, ojca Trebaol, prosząc o kilka książek. Wszystkie były poświęcone Eucharystii. Chciał się nauczyć naprawdę odprawiać Eucharystię. Stąd z Lublińca pojechał do kaplicy biskupiej w Katowicach. Tam przyjął święcenia kapłańskie. Podczas święceń biskup pytał go o różne rzeczy, jak liturgia przewiduje. Ale było też pytanie podstawowe. Czy chcesz coraz ściślej jednoczyć się z Jezusem Chrystusem i razem z Nim samego siebie składać Bogu w ofierze za zbawienie świata? Cebula każe rytuał odpowiedział: chcę, z Bożą pomocą. Przyszła wojna. Był normalnym, bliskim ludzi kapłanem. Jedni chcieli chrzcić, drudzy błogosławić małżeństwa, trzeci przyprowadzali dzieci do pierwszej komunii. To tak się mówi, ale za to wszystko groziła śmierć. Miał wprost nakazane: nie wolno. Ale błogosławił małżeństwa. Któregoś dnia poszedł do Wymysłowic, niosąc komunię świętą chorej. Ludzie go znali. W procesie świadkowie wspominają, że chodził w takim berecie, słabym szaliku i płaszczu w kratę. Ktoś doniósł. Przyjechali do klasztoru, wzięli go od obiadu. Wywieźli najpierw do Inowrocławia, a potem do Mauthausen. I trzeba powiedzieć bardzo jasno, wywieźli go dlatego, bo był kapłanem do końca.
Gdy przyjeżdżali gestapowcy z Inowrocławia, mówili: wracaj do swoich. My tutaj tych księży to mamy pod dostatkiem, aż za dużo. Nie wrócił. Pozostał z ludźmi jako kapłan. Nie wiem, jak to się stało, ale jego męczeństwo jest przedziwne. Kazali mu odprawiać, jak to się mówi, mszę świętą na sucho. To znaczy, nie dali hostii, nie dali wina. On miał tylko swoje ciało i swoją krew. Kazali mu recytować teksty mszalne. Kazali mu śpiewać prefację. Kazali mu śpiewać prefację, nosząc na karku po 144 celowo nierównych schodach, żeby łatwiej się było przewrócić kamienie. On, który szukał zjednoczenia z Chrystusem. On, który pragnął się nauczyć naprawdę odprawiać mszę świętą. Ginął, odprawiając mszę świętą w swoim ciele i w swojej krwi. I jeszcze tylko w ostatnich chwilach życia on, który gdy mu proponowali prowincjalat, to mówił: jestem słaby, brak mi odwagi, łatwo się męczę. Stanął przed bijącym go hitlerowcem i powiedział spokojnie: gdybyś ty widział, jaki ty jesteś śmieszny w tym podskakiwaniu i krzyku. Ty myślisz, że przemocą możesz panować, ale jest Bóg, który cię będzie sądził. Za dużo prawdy. Usłyszał tylko naprzód marsz, w tył zwrot, naprzód marsz, w tył zwrot i za którymś razem naprzód marsz. I 7 kul przeszyło jego ciało. Jest bardzo mądre, bardzo piękne, bardzo trafne hasło tych naszych oblackich uroczystości, które przypomina, że aby być świętym, najpierw trzeba być człowiekiem.
I ojciec Cebula był człowiekiem w każdym calu. Miał odwagę być słabym. Miał odwagę mówić, że czegoś nie potrafi, ale też miał odwagę spokojnie walczyć. I on niby taki nieśmiały miał odwagę powiedzieć prawdę. I to jest, sądzę, drugie wezwanie skierowane do nas wszystkich, żebyśmy byli bardziej ludźmi, żebyśmy mieli odwagę być ludźmi, żebyśmy mieli odwagę kochać, służyć, żyć cicho i zwyczajnie, a równocześnie, żebyśmy mieli też odwagę służyć prawdzie tam, gdzie trzeba. Do tego nas wzywa błogosławiony ojciec Józef Cebula. I zakończę może zwyczajnym, słodkim, domowym wspomnieniem. Byłem postulatorem jego sprawy. Gdy sprawa się rozpoczynała, z obecnym tutaj wtedy proboszczem we Wrocławiu, pojechaliśmy do brata ojca Cebuli, do Malni. To taka przedziwna misja. Zajechać do rodziny. Posadzili nas przy stole w dużym pokoju. Pamiętam, poczęstowali kawą i wtedy modne były takie ciasteczka okrągłe, delicje. Tutaj siedział brat ojca Cebuli, jakby sam Cebula, kropka w kropkę, podobny do niego. I mówię, no proszę państwa, jest taka sprawa, że pana brat ma zostać świętym. To nierzadko się takie dobre wiadomości zwiastuje. I łzy w oczach tego człowieka, Pawła Cebuli. I jakieś zakłopotanie w oczach jego córki. I mówią, o tak, to musimy dom otynkować i odmalować. Oczywiście, w jakiś sposób odpowiedzieć na tę wyjątkową sytuację, która nam się przydarzyła.
I teraz na domu jest mosiężna tablica. W tym domu urodził się błogosławiony ojciec Józef Cebula, kapłan męczennik. Siostry i bracia, skarby kochane, wy tutaj chodzicie jego ścieżkami. Ten kościół jest pełen jego obecności. On tutaj ciągle modli się za was i z wami. Życzę wam, żeby kiedyś na drzwiach waszego mieszkania można też było napisać: w tym mieszkaniu urodziła się święta, urodził się święty. A nawet jak się nie da tego napisać, to żeby ludzie mówili: to była święta kobieta, to był święty. Szczęść Boże. Amen.